Szczęść Boże, czy przyjmą państwo księdza po kolędzie? Szczęść Boże, oczywiście, zapraszamy. Dobrze już, jeszcze dzieciom zeszyty zakropię. W porządku, proszę księdza, już wołam dzieci. Peppa! George! Natychmiast na dół! Dobrze, daj mi proszę swój zeszyt od religii. Proszę. To według ciebie zeszyt od religii? Tak, wszyscy w szkole takie mają. O, ja pierniczę, wiedziałem, by więcej tej wody święconej wziąć. Ej, ale czemu ksiądz tak mocno leje? Jak zadanie domowe będzie zamazane, to pita mi wstawi jedynkę. W porządku, teraz twoja kolej. Proszę. Jezus Maryja, taki młody, a już ma zjedz z piekłem. Haha, ale lamus, każdy noob wie, że to nie jest piekło, tylko nether. George, zachowuj się! Spokojnie, proszę pani, jak Bóg przykazał, wybaczamy. O i tak właściwie, mają państwo jakąś ofiarę dla kościoła? Oczywiście, co łaska. Tak, oczywiście, proszę księdza, z przyjemnością przekażemy, tylko tak z ciekawości spytam, ile sąsiad dał? Sąsiad? No ten z tym czerwonym samochodem, co stoi na zewnątrz, mimo że ma garaż. A tak, on dał 500 złotych dał, 500 złotych. Ile? Och, ta menda specjalnie tyle dała, chcę, żebym zbankrutował! Będzie 510. Zostaw suba, bo do Wielkanocy planuję dobić 3000.